Ale super, no. A tutaj?
Pozdrawienie wszystkich e, e, mieszkańców e, z Pienińskiego Parku, Polskiej, całej Polskiej. Tu się stoimy przy moim pradziadowi, Gaszparowi Gondekowi. Gaszpar Gondek, e, pierwszy flisą na Dunajcu. Historia tego Dunajcu, a spływu jest mojej rodziny. Mój pradziad zaczął, rozpoczął spływ Dunajcem. I on nie pracuje na Dunajcu, ale już trzydzieści siedem lat prowadzuje to zarządzenie pienińskie, schronisko Chaty Pienińskiej, gdzie wszystkich Polaków, moich przyjacielów zapraszam do Leśnicy na schronisko.
To zaraz, to jest od trzydziestu siedmiu lat?
trzydzieści siedem lat prowadzę schronisko. A na wasz najlepszy prezydent, wszystko dobre prezydenci byli, Aleksander Kwaśniewski mi udzielił Złoty Krzyż za zasługi rozwój współpracy polsko-słowiańskiego.
To, to, to.
Jestem duży przyjaciel Polaków i zawsze się mnie pytają, panie Gondek, wyście Polak, Słowak, coś ty? Ja mówię, jestem górol i tam Słowak, ale serce mam duże ku Polakom, bo mamy duże przyjaciela, bo żyjemy na granicy tu duże lata.
Tak, sąsiedzi.
I ja te lata, co to prowadzkuję, to to zarządzenie schronisko Chaty Pienińskiej, to że wszystkich gości zapraszam do Leśnicy na Chatę Pienińską.
To. Ale trzydzieści siedem to powiem tak, że jak pierwszy raz do Szczawnicy przyjechałem chyba czterdzieści nawet lat temu, to jeszcze tu nie było.
Było takie małe schronisko było, dziesięć lat do zadu, rozbudował do tego, jak co pan widzi teraz, tak.
Bo może byłem. A no to idziemy, zobaczymy, co tu się dzieje, nie?
Tak, to proszę bardzo. I e, bardzo dużo, bardzo dużo gości mam z Polski, całej Polski, dużo imprezy robię, propagację w Polsce, całej Polskiej robię i Szczawnica, Leśnica, to jest duże blisko i mamy duże współpracę, mamy przez Interreg projekty robimy, współpracę i to to też schronisko wznikło przez Interreg pol-, polsko-słoweńsko wznikło projekty.
Aha. To bardzo blisko.
I dlatego to schronisko wygląda.
O tu przy... Aha, bo, no bo teraz jest, jest bardzo rozbudowane, nie? Tak luksusowo.
Tak, oczy-, oczywiście i to schronisko napełnia e, e, sztandar e, całej Europy, jako że jest pokój, jest tu dobra gastronomia, jest tu góralska muzyka gro.
Subskrybuj mój kanał YouTube w opcji powiadomienia o wszystkich nowych filmach.
Szalena ja była, że ja se lubiła. Szalena ja była, że ja se lubiła. Że haj, co się mi moja mać čuda narobiła. Że haj, co się mi moja mać čuda narobiła.
I gości witamy i serdecznie zapraszamy do Leśnicy.
I góralska muzyka nie tylko, że w weekend, bo teraz jest w środku tygodnia.
Góralska muzyka gro codziennie gra u mnie i e, wasi ludzie chyba dużo znają, e, gości znają jako e, kolarowców, Peterkę, spotkanie.
Tak? O, ja bardzo dobrze znam, bo ja robiłem relację, jak było Szlagier T V robiła relację, ja też zrobiłem, nawet mi zespół udzielił wywiadu i widziałem, jak też piliście tą Katiuszę czy coś.
Tak.
To jest dobra sprawa.
No to jest taka hadowica i to jest takie spotkanie paswane za góralów i kolarowców.
Tak.
To jest mój produkt, który sześć lat robił spotkanie góralów, Pienina w Leśnicy i w tej chwili się robi to w klasztorze. Następny weekend będzie sobota, niedziela w klasztorze Czerwonym, ale sześć roczników było tu na schronisku w chacie Pienińskiej.
W Czerwonym Klasztorze, tak?
Čuda narobila i naohvariala, čuda narobila i naohvariala, že hoj, ja sama čudaka syna vychovala, že hoj, ja sama čudaka syna vychovala.
Tu stąd jest ile? No pięć minut do Dunajca, nie?
To jest pięć minut do Dunajca, a, a dwadzieścia minut do, do Szczawnicy, do uzdrowiska polskiego.
Tak, tak.
A duży zaszczyt mam, jako, bo jestem duży przyjaciel Polaków i wasz prezydent, myślę, że lepszy prezydent Polskiej Republiki Aleksander Kwaśniewski mi udzielił Złoty Krzyż zasługi rozwoju współpracy polsko-słoweńskiego.
Aha.
Także ja jestem duży przyjaciel Polaków i dlatego tu polskie klienty, tu dużo przychodzi gości.
Ta, z krzyżem czy bez krzyża zawsze byłeś zasługą. Tak, tak.
Tak, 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 tak. I bardzo się cieszę na klientów polskich, turystów i bardzo dużo robię reklamy, czy w Katowicach, czy na Krzywym Kole w Warszawie, jako w Słowackim Instytucie.
No. Aha, aha. A, a tu łodzie te tratwy zwożą, nie?
Tak, to, to jest tratwy wożą, jako Słowacy jeżdżą po tej stronie, mają dwadzieścia kilometrów, a polska strona w Szczawnicy występują i dookoła jeżdżą.
Tak. Czyli oni jadą z, nawet z Czerwony Klasztor, czy jeszcze wyżej?
Czerny Klasztor i Majery i Spiska Stara Wieś Nokle.
Hej, czarniši jak cigán, hej, jak ja ce ľúbiť mám, hej, sama się čudujem, że ja ce ľubujem, że ja ce ľubujem, hej, sama się čudujem, że ja ce ľubujem, że ja ce ľubujem.
Nokle.
Aha, aha. No i tutaj pamiętam, zawsze jest fajne, fajne jedzonko i dobre piwo.
Jedzenie, jedzenie, jedzenie mamy góralskie jedzenie, wasze ludzie, polskie ludzie bardzo lubią knedliczki z gulaszem, lubią syr smażony z frytkami, sosem tatarskim, lubią e, z bonicką pochódkę, lubią pstrągi wędzone.
Aha. Aha. A. Tak. A w tym sklepie to, to bryndza jest też czasami?
A no czasami bryndza, tu jest oszczepki, oszczepki, korbaciki i bardzo ten sklep jest skorzystany turystów polskich.
Tak. Bo on był kiedyś tam w głębi, w głębi, a teraz jest tu.
Tak, ja było małe, ja było małe, małe, małe schronisko było.
Małe? Tak.
Tak, no to je rozbudował do tej podoby i to schronisko zrobił za cztery miesiące.
Ojej.
Za cztery miesiące było zburzane i postawione było komplet.
Aha, aha, no to błyskawica.
No słuchajcie, górali robią tak, jako...
Ale to w jakich miesiącach tak zastartowaliście?
E, słuchajcie, e, e, szóstego, szóstego pierwszego januara dwa tysiące piętnastego zamknął schronisko, zburzył i trzydziestego pierwszego, pierwszego maja, piątego, schronisko było postawione i kuchnia, restauracja była funkcjona.
Od wiosny? W styczniu. Tak? Aha.
I słuchajcie, i w miesiącu ósmym, auguście, mieszkanie było zagotowane.
Już.
Czekali, a mnie slzy padali.
Daj bratu, kamaratu, skladaj torbu vrchovatu, karačmarečko nalívaj, a ty príjmaš, šumne hraj. Karačmarečko nalívaj, a ty príjmaš, šumne hraj. Pozdvíhajme poháriky, bo ja idem z Ameriky, bo ja americký men nikda vecej Bo ja americký man nikda vecej nebudzem. Šarišu budzem gazda, za mną budze veľká brazda, spokojne ja budzem žiť, state kone obchodziť. Spokojne ja budzem žiť, state kone obchodziť.
U mnie pracowało trzydzieści ludzi na trzy zmiany po osiem godzin. trzydzieści ludzi krat, e, krat osiem godzin, trzydzieści.
No ale rozumiem, że ty też nie na jedną zmianę, ty czy pan, bo to się tak mówi, no.
Trzy, trzy, trzy zmiany były.
A, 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 a pan, pan na jaką zmianę? Na jedną czy na dwie?
Ja, ja słuchajcie, ja pracował dwadzieścia cztery godziny, a godzinę miał na jedzenie.
A, no to nieźle, to nieźle.
No słuchajcie, za te trzydzieści siedem lat, to, to widzicie państwo, to wszystko rozbudował moimi rękami, moją głową rozbudował.
A, ale i ta scena też jest, widzę, tak. No i ten plac zabaw i nowa scena.
To ten nową postawił, nową, nową scenę postawił.
W tym roku będą właśnie jakieś tu imprezy takie też większe?
Tak, byli my imprezy, mieli Leśnica, Szczawnica, Ląsko, mieliśmy degustację jedzenia, mieliśmy folklory.
To mówisz to, co teraz było?
Byli dwa tygodnie nazad było tu u mnie.
Aha, a tu.
Tu.
Bo tu było w Szczawnicy, to znaczy w Jaworkach, w sobotę i w niedzielę.
Na Jaworka było tak, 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 tak.
Ja zrobiłem film, który już jest, o dzisiaj będzie, to znaczy jak zobaczycie Państwo ten film, to on już będzie, bo będzie już emisja.
Tak, oczywiście.
To były dwa dni.
Dwa dni temu z powrotem było w Jaworka.
Tak. I powiem, że tak, pierwszy dzień to byłem trochę podłamany, bo byłem później, nie było degustacji, byłem za późno. A drugi dzień, w niedzielę była degustacja, były pyszne wasze rzeczy, naprawdę rewelacja.
Ale w niedzielę była i Leśnica była.
I, no i gratis jeszcze, także to w ogóle szok, nie? Szok był. No i zespoły, zespoły.
Tak, słuchajcie, bo my jako bracia żyjemy tu, Leśnica, Szczawnica, Słowacja, Polska, jak jedna rodzina.
Tak, tak, tak. A jeszcze tu w tym sezonie coś się zanosi, tutaj impreza u was, czy tylko...
Na, na jesień jeszcze będziemy mieć tu spotkanie, będziemy mieć to domy do przodu wiedzieć, kiedy to będzie, żeby ludzi zaprosić.
No będziemy, tak. Ale tak jest, jak jest sezon, to jest codziennie kapela tu gra normalnie.
Każdy dzień mi tu kapela od dwunastej do siedemnastej mi kapela góralska, codziennie.
Tak, ja wiem, że oni się nie obcyngalają, mają krótkie przerwy, ja wiem.
Tak, to no jak kiedy, no, trzeba ich naganiać, żeby grali.
Tak. No, no najwyżej trochę tak, przypomnieć im, nie?
Tak, oczywiście.
No to rewelacja. Cieszę się, bo zrobiłem tu wywiad z panem Janem Gondkiem.
No bo tutaj jakiś czas się pojawiam, co jakiś czas powiedzmy, prawda?
Dziękuję, dziękuję bardzo i zapraszam, całe Polsko zapraszam do Leśnicy na schronisko Chatę Pienińską.
I mam zawsze wspomnienia.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Hej, bo ty si luterán, hej, ja ja se ľúbiť mám, hej, nemôžeš ty počkať, mojo bledé líčka, mojo bledé líčka, hej, nemôžeš ty počkať, mojo bledé líčka, mojo bledé líčka, hej! Hej, nemôžeš ty počkať, mojo bledé líčka, mojo bledé líčka.
Fejtu myć! Tak.